Witajcie, dzisiaj Wam trochę opowiem o sprzęcie, który dostałem do testów, a opowiem Wam o śpiworze, kołdrze od firmy Liteway oraz Nordic Pocket Saw, czyli ręczna piła łańcuchowa. Dobra, zacznę od śpiwora, który dostałem już jakiś czas temu, tylko po prostu nie miałem czasu nic Wam więcej o nim e, powiedzieć. Generalnie jest to całkiem ciekawa konstrukcja, ponieważ nie jest to typowy śpiwór taki klasyczny, że po prostu mamy śpiwór zapinany na suwak. Nie, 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 to jest absolutnie coś innego. Śpiwór ten jest do połowy zszyty, a druga część jego jest luźna. Po prostu mamy kawał materiału, który jest, nie jest zszyty, nie ma zamka, ale za to, proszę bardzo, tak to wygląda. Mamy tutaj yy, linkę z szykordu, zatrzask i tutaj drugą tak samo linka zatrzask. No dobra, do czego to służy? Generalnie patent jest taki, że linki te służą do przełożenia ich pod karimatą, dzięki czemu nasz śpiwór będzie przylegał bezpośrednio do karimaty i będzie to dawało nam komfort cieplny. Możemy to szybko dopasować, żeby to nic nie odstawało. Jeśli chodzi o dane techniczne, to ma on długość sto osiemdziesiąt centymetrów oraz szerokość metr dwadzieścia. Materiał zewnętrzny jest to nylon, a wziółka została wykonana z Climashield Apex. Dodatkowo wszystkie włókna zostały pokryte akrylem, więc śpiwór ten doskonale sprawdzi się w warunkach wilgotnych, po prostu nie chłonie on dzięki temu wilgoci. A temperatura komfortu użytkowania tego śpiwora jest to zero stopni. W zestawie do tego śpiwora dostajemy opakowanie na tą kołdrę, która jest siatką. Też na początku się zastanawiałem, dlaczego to jest siatka. No później doczytałem, dlaczego to jest siatka, ponieważ możemy tego użyć jako moskitierę. Jakby nie patrzeć, nie jest to głupi patent, ponieważ jest to cienkie i naprawdę da radę. Nie śmiejcie się. Cyk. Voilà. Oddychać można śmiało. Lekko możemy tą gumkę dociągnąć. Działa. Ochrona przed komarami jest super. Dużym plusem tego śpiwora jest to, że pomimo rozmiarów metr osiemdziesiąt na metr dwadzieścia, Jest on bardzo lekki, on waży niecałe sześćset gram. To jest naprawdę ciekawa sprawa. W plecaku troszeczkę po złożeniu zajmuje, ale sama waga jest tego praktycznie niewyczuwalna. Dobra, dodatkowo do tego dostałem taką oto kieszeń zamykaną na zamek bryzgoszczelny. Taka jakaś malutka organizer z, z szekierką. Myślę, że coś, jakieś tam rzeczy się zawsze tam do niej wepchnie. Kolejną rzeczą, o której chciałem Wam opowiedzieć, jest to Nordic Pocket Saw. Jest to nic innego jak ręczna piła łańcuchowa. Widzieliście ją ostatnio w akcji, jak robiłem pierwsze testy. Idzie jak szalona, naprawdę. Dostałem ją w takim oto opakowaniu. Bardzo fajne, zapinane na rzep. Jest tutaj miejsce, żeby przypiąć sobie do paska lub też do plecaka. Sama piła wygląda w taki sposób. Trochę się pozwijała. Ok, tak ta piła wygląda po wyjęciu z opakowania. Długość łańcucha to sześćdziesiąt pięć centymetrów. Posiada ona trzydzieści trzy ogniwa tnące. Każde ogniwo posiada dwa ząbki tnące, dzięki czemu piła tnie w obu stronach, więc kiedy pociągamy w jedną stronę i w drugą, ona tnie. Do trzymania służą uchwyty wykonane z nylonu. W tej wersji są to uchwyty koloru zielonego, które są przeszyte podwójnie mocną nicią. Naprawdę jest to kawał mocnego sprzętu. Eee, niedawno robiłem pierwsze próby tej piły, naprawdę fajnie tnie, bardzo szybko. Myślę, że nie powinno być problemu z tą piłą, ponieważ jak się tylko lekko stępi, załatwię sobie pilnik pod ostrze, będzie jechała dalej. Chyba że coś z nią się stanie, ale raczej nie powinno. Jest to stal wysokowęglowa, hartowana, więc powinna działać dosyć długo przy odpowiedniej konserwacji, czy po prostu jakieś tam lekko zaoliwić, żeby nie rdzewiała. Dobra. Jest to bardzo fajna sprawa, e, poręczna. Samo opakowanie mieści się, tak jak widzicie, w dłoni. Wrzucone do plecaka nie zajmuje dużo miejsca, a tym bardziej ani nie jest to ciężkie. No dobra, tyle by było o tym, co miałem Wam do pokazania. Mam nadzieję, że jak najszybciej uda mi się Przetestować w warunkach już takich jakby bojowych ten śpiwór. No, naprawdę bardzo mnie to interesuje, jak on się będzie sprawował. Piła już była wstępnie testowana, sprawuje się super. Pomęczę ją dalej, coś napiszę o tym dokładniej, jak długo ona trzymała ostrość. Dobra, dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że Wam się spodobał ten materiał. Zapraszam serdecznie do subskrypcji oraz komentowania moich materiałów. Liczę na Wasze uwagi, co poprawić w przyszłości, żeby to było ciekawsze dla Was. Dobra, dzięki serdeczne jeszcze raz, trzymajcie się, hej!